Hejka, cześć wszystkim i posłuchajcie, powiem wam tak, jest afera na Blockstar Planet i przy okazji wydarzenie, że koło fortuny zostało podwojone, ale afera na Blockstar Planet jest taka, bo usunęli nam ogromne perły za ogromne małże, a ten statek jest mega, mega cudnie zbudowany i mega ogromny. Nie dziwota, że ta osoba zdobyła pierwsze miejsce w konkursie, nie no. Przyznaję, że statek jest warty pierwszego miejsca, ponieważ jest ładnie wybudowany i dopasowany do kolorów po kolei. Nie, naprawdę, patrzcie się, jest tu gwiazda z 9. sezonu, co była na szczycie zamku Króla Mroza. Jest tu dzwoneczek z Suglatowa i serce było chyba w 10. sezonie, pamiętam, w 10. sezonie. Także ja tu rozpoznaję wszystkie klocki, które mam. Posłuchajcie, pierwszą loterią była ta z brązowym wiewiórem albo ta z białym bałwankiem, Olafem. Chodzi mi o tą loterię. Także zapomniałam, która była pierwsza, a która druga, ale mam obie te loterie. No i oczywiście, czego się można było spodziewać? Statek jest przepiękny, a 16. sezon to ma być średniowiecze, a co niedawno byłam u kolegi na czacie, który zbudował w formie średniowiecza. Nie no, jeszcze nigdy nie widziałam takiego świata zbudowanego na formie średniowiecza. I posłuchajcie, dla mnie ten sezon 16 to będzie raczej coś jak przygody Merlina. No wiecie, zamek Camelot, król Artur, wieża czarodzieja Merlina i tak dalej. Tam była jeszcze zła siostra chyba Artura, Morgana. Także ludzie, ja ze wszystkim muszę coś skojarzyć. Każdy sezon muszę mieć z czymś skojarzonym. Teraz będzie średniowiecze i zamek króla Artura, czarodzieja Merlina. Nie, może jeszcze 17. sezon z czymś porównamy? Dopiero co się 16 zacznie, a ja już mówię o 17. Po prostu jestem chyba za szybka w tą ciekawość. <laughs> Wiecie co? Myślę, że portal z nieba nie otworzy się sam od siebie, ponieważ my płyniemy statkiem do 17 sezonu jakby, a portal ma się otworzyć z nieba z góry. To znaczy, że to ktoś przyśle portal i moim zdaniem to ten czarodziej Merlin otworzy ten portal i wyśle tych wszystkich Blockstar Planet do średniowiecza i znowu cofamy się w czasie. Panie jedyny. Czyli teraz tak, pójdziemy portalem przez Merlina do 17 sezonu? Jakoś to dziwnie brzmi. Chyba się nie mylę, ale średniowiecze zaczęło się w V wieku, a skończyło się w XV.
Jeśli dobrze mówię, to napiszcie komentarz, czy się nie mylę, bo ja ledwo pamiętam. Posłuchajcie, jeszcze bardziej mnie ciekawi loteria, bo patrzcie się, na tą loterię, cześć siostrzyczko Ziggy, trzeba było dać 1450 tiketów. 1450? Zastanawiam się, ile trzeba na nową loterię z 16 sezonu średniowiecza. Może jakieś 1480? Nawet 2000? Oby nie, oby tyle nie, bo na serio, im dalej idziemy, tym gorzej jest zdobywać te tikety. Naprawdę, im większy sezon, tym gorzej z biletami. Dlatego tak mnie ciekawi maksimum 20 sezon. Ile tiketów na niego potrzeba. Ale serio, wolę sezony niż Robloblast Planet. No bo wiecie, jakie jest Robloblast Planet. W Robloblast Planet jest na okrągło ten sam świat VIP, ten sam Nexus, a w sezony przynajmniej zwiedzacie sporo, bo popatrzcie się, pierwszy sezon byliśmy w Amazonce, czyli w zaginionej świątyni Inków i w zaginionej wiosce Inków. Ludzie, tyle Nexusów my zwiedzili, tyle zakątków świata, że normalnie nie zliczycie tego. Musiałabym spisać i w kolejnym odcinku wypowiedzieć wszystkie Nexusy i światy VIP, bo ja naprawdę wszystko zapamiętałam. I niektórzy z moich znajomych nurtują mnie pytaniami, jak to możliwe, że zapamiętałaś wszystkie sezony, które były, światy VIP i zwykłe Nexusy, od 1 do 15. Ludzie, ja nawet ten, co był bałwanek w loterii i ten brązowy wiewiór, wszystko pamiętam. Ja nic ani nic nie zapomniałam. Boże, 9. sezon, Pałac Króla Mroza i jego lodowa góra, limitowane kryształy, czekoladki Króla Mroza oraz te dwie lodowe gwiazdy, co był w Nexusie na szczycie nieba i na szczycie lodowej góry świata VIP i tam nie podołałam niestety. Ja nie chcę szarpać sobie nerwów, jeśli jakiś świat VIP jest dla mnie za trudny. Cześć Kamil, pozdrawiam. I wiecie co? Dobrze, że zapamiętałam wszystko. To znaczy, że mam bardzo dobrą pamięć i nie zapominam wszystkiego tak łatwo. Bo wiecie, nikt nie jest w stanie zapamiętać wszystkich sezonów, światów VIP, zwykłych Nexusów, limitowanych kryształów i tak dalej.
Po prostu nikt nie jest w stanie tego zapamiętać, a ja pamiętam wszystkie sezony. Nie, po prostu moja pamięć chyba do tej gry nie zna granic. Skułam się, bo muszę sprawdzić, czy dobrze kopiemy na miejscu, bo wiecie, kopiemy cały czas w jednym miejscu, żeby było prosto, a potem aktualnie możemy wylecieć dyskiem na górę. Ja sama szukam odpowiedzi, jak to możliwe, że zapamiętałam wszystkie sezony i tak dalej. Ja po prostu sama nie znam na to odpowiedzi, dlatego nie umiem odpowiedzieć znajomym na to pytanie. No i widzę, że oni kopią gdzieś tam, a ja nadal kopię w jednym miejscu. Ale dobra, jak pójdą, tak pójdą. Najwyżej zostawię tą dziurę, żeby wiedzieć, gdzie wylatywać dyskiem. Chociaż znając moich przyjaciół, oni to różnie chcą kopać. Cześć Wojtek, fajnie, że wpadłeś na kopanie. Posłuchajcie, ja zawsze mogę tak kopać z przyjaciółmi, bo przynajmniej pootwieramy se skarby i tak dalej, chociaż nie ma już tego wydarzenia, że skarby są potrojone, żeby szukać wszystkie naraz, ale ja tak po prostu lubię szukać wszystkich tych skarbów, kopać je z innymi. My tutaj cały czas kopiemy. Mój kolega ma na sobie kulę strażnika czasu, a ten strój, co strażnik czasu na sobie miał, to on jest w sklepie chyba w 7 kolorach. Biały, niebieski, różowy, brązowy. Nie wypowiem reszty, bo zapomniałam, ale na seryjnie, to bardzo fajna kula, tylko że ja jej nie mam, bo ona była w złotym pakiecie. Ja z tego pakietu, co był Strażnik Czasu, mam tylko motocykl. Wiecie, o jaki mi chodzi? O skuter czasu. Prędzej to bym dała skuter czasu do złotego pakietu, a do srebrnego pakietu bym dała tą kulę Strażnika Czasu. No bo wiecie, kula nie jest warta złotego pakietu. Już złotego pakietu jest warty ten skuter. No ale jak zrobili, tak zrobili i znowu będziemy musieli wysadzać bombami raz na raz. No w sensie, że na dziurze. Fajnie, że mi odebrało życie. Aha, czyli na mnie jest środek dziury. Uuu, ktoś dedł. Niech na mnie da kolega, bo ja w sumie... No i tu jest środek piekła. Przyznaję, że ta kula strażnika fajnie wygląda, tylko taka jakaś dziwna jest trochę. No wiecie, nietypowa. W sumie ja mam klocek kryształową kulę z 9 sezonu z pakietu VIP.
No i powiem wam, że on jest nawet fajny, tylko że to nie to samo co strażnik. No i patrzcie się, ja się patrzę prosto w dół w klocek i nie widzę piekła, a oni świecą mityka. Na tym kopaniu skończę ten odcineczek, ale zanim go skończę, jeszcze obejdę się do świata VIP dla wspomnienia, bo dawno mnie w tej restauracji nie było, bo przeszłam ją na początku tego sezonu, także przez cały sezon nie musiałam się tu wracać. Nie no, po prostu dla wspomnień to idę. Pamiętam, jak ten świat VIP mnie denerwował na początku sezonu. Panie jedyny, poddałam się, ale dałam sobie jeszcze jedną szansę i go przeszłam. Tu macie leczenie, proszę go nie mijać, brać pod uwagę, że coś się może kryć pod pajęczynami. No i po drugiej stronie tego macie tę pułapkę na niedźwiedzie, której niby się da ominąć, tylko nie wiadomo jak. Niby są bugi, że widać, co jest gdzie i co was czeka kolejne za fioletową bramą. Najgorsze w tym świecie VIP było wyskakiwanie po ścianie po ognikach, bo was to kuło, w sensie, że wyjść na ścianę, zdobyć niebieski klucz i zeskoczyć prosto na ukos pod lawę, żeby wpaść do dziury z kluczem. To było najgorsze w tym świecie VIP. No i może trochę trudny był ten labirynt taśmociągowy, co było zrobić 200 IQ, garnek z fasolą oraz potka pomniejszenia. To jest takie sobie w sumie średnie. Także ja już wychodzę, bo niestety nie mam tu już nic do robienia, bo zdobyłam tajemnicę i misję. Także powodzenia z nowym sezonem. Ja go się postaram przejść w pierwszym odcinku. Cześć wszystkim, do jutra!